No, no siema widzowie. Ja ogólnie dzisiaj nagrywam z Robloxa i będziemy grać w ten, jak to się nazywa, um, Rivals.
Siema.
No, no i o, ogólnie, no i ogólnie słuchajcie, um, teraz będziemy grać i mam nadzieję, że będzie pięć do zera, tak jak w tamtym odcinku, że tak łatwo porobię gościa.
A czemu nie mówić? No ta pięć do zera.
No, widzicie widzowie, za mną jest mój kuzyn i on mi nie wierzy, że wygrałem z gościem zero do pięciu. Wbijaj na mój kanał i zobacz sobie ten odcinek. No, no to patrzcie teraz widzowie, o, są Rivals.
A ja nie mam internetu na YouTubie.
A no to widzisz, w domu sobie zobaczysz. Dobra, są Rivalsy. Ogólnie przed chwilą wstawiłem, ogól, ogólnie przed chwilą um, robiłem shortsa, jak jestem żulem spod Biedry, a w sumie nie będę wam spoilerował, więc sami sobie zobaczcie.
iPhone potrzebuje dużo internetu.
Więc
Spoilery. Spoilery.
no, słuchaj, no i teraz znowu mam nadzieję, że porobię gościa pięć do zera.
Pokaż, jak to się nagrywa.
O matko. Ty nawet tego, ty nawet tej aplikacji nie zainstalowałeś.
Ja to zło zainstalowałem.
Mhm, dobra. Kuku, kurczak, la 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 la. A, i widzowie, wyszedł też niedawno film Minecraft i możecie napisać w komentarzu, czy już na nim byliście, bo ja na nim byłem i, znaczy się nie byłem, ale niedługo będę i mam nadzieję, że będzie zarąbisty, tak? Ja...
Zarąbisty to ty jesteś, jak grasz w Rivals.
O, dzięki. No nie, no goście, czemu ze mną nie chcecie grać? O, o, o.
Ty mów do widzów lepiej.
Dobra, no to w takim razie gramy. Czekajcie, wyciszę to, wyciszę to, wyciszę grę. Wyciszamy na stop. No i teraz będziemy grać. No czemu nikt nie chce ze mną zagrać? Dawaj. O, jest gra ze mną jakiś gościu, co ma czternaście gwiazdek tylko. I dawajcie, gramy. Ej, czemu doków nie można wybrać? No gdzie są doki? Dobra, to budowa, budowa. Jest budowa.
Deski były nad, nad budową.
Dobra, no to nie docki, tylko ta mapa doki się nazywa. Um, snajperka. To... Um, I ogólnie nie wiem, czy wiecie widzowie.
Snajpę na budowę? Wyjść aptę.
Nie, nie, nie wiem, czy wiecie, ale umiem wchodzić, wchodzić na dźwig. No. Taki ten triczek fajny.
To pokaż im, jak umiesz.
Hop, hops. Okay, ale lagsy. Hops. Kurde. Ku, ku, kurczak.
Nikt nie idzie, słabo idziemy do domu.
Nie, ja poczekam. O, idzie pan jakiś. Um, no słuchajcie, widzowie, ja ogólnie...
On to wygląda, jakby pił orężatki.
Cicho. Ja ogólnie, jak ktoś, widzowie, próbuje wejść na dźwig, więc zostawcie mi łap.
My sprzedajemy orężatki.
No przed chwilą przecież nagrywałem shortsa.
A, no ale może myślał, że my w domu jesteśmy już.
Dobra. A! Nie rób z mojego kanału beki. I wchodzimy na dźwig. Ku, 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 kurczak, la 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 lawa. No i pa, wchodzę, wchodzę. Wchodzę na dźwig. Ku, kurczak, la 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 lawa. Tylko wystarczy tego nubka do snajperki teraz porobić.
Fajnie snajpa celuje. Ja nie mam snajpy niestety.
Aha. Widzowie, jak coś, em, na razie, na razie ja mam mega utrudnienia, dlatego, bo,
Bo nie ma snajpy. <laughs>
dlatego, bo jestem ten, em, na dworzu i w ogóle nie widać ekranu mojego. Prawie w ogóle. Mam mega przyciemniony ekran, bo bez słoneczko.
To są przyjaźni. I ten oranżatek wyglądają, jakby orężatki pili.
I to jest fajne. No weź.
Co no?
Jajco. Dobra.
Twoje małe.
Idziemy dalej.
Stopę masz zajechaną.
Idziemy, idziemy. A, apteczka, szybko.
No i patrz, nikt nie przychodzi, widzisz.
A, i pokażę. I w tym odcinku o, ogólnie nie widzowie, ja, ja dam temu gościowi wygrać, po prostu będę spadał. Dlatego, bo w tym odcinku tak naprawdę chciałem wam tylko pokazać, jak ustawia się celownik. Bo wie, sorry, że um, już chyba bardzo długo nie było na moim kanale odcinku. No ale jest teraz przerwa świąteczna i wiecie, święta to nie, to tak ciężko nagrywać, no czasu nie można znaleźć, wiecie o co chodzi, nie? Dobra, specjalnie spadamy, żeby pokazać wam ten celownik. O, o, ogólnie możecie zostawić w komentarzu polubienia.
Padasz ty.
Um, ogólnie nie możecie napisać w komentarzu, czy mam fajny celownik. No ktoś akurat do mnie dzwoni, jak nagrywam. To to, a tata, dobra, zaraz odbiorę.
Idziemy?
Ui!
Idziemy?
Nie, ja jeszcze nie.
No patrz, nikogo nie ma.
No, a może ktoś będzie. Dobra, to
Będzie na pewno.
Słuchajcie, widzowie, macie to. I patrzcie, macie celownik. No i tu możecie sobie wszystko ustawić, tak? Więc dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i suba, żeby oczywiście śledzić każdy mój odcinek, tak? Więc ogólnie tak naprawdę nara. Było.